Pan z wami. Nie bójcie się. Tutaj wasz GPS. Gabriel prowadzi skutecznie. Nie bójcie się. Zawsze można znaleźć jakieś rozsądne rozwiązanie. Bardzo krótko opisuje je nam święty Łukasz, ewangelista. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Tutaj pozwolę sobie wyjaśnić, że gospoda to nie jest jakaś karczma czy zajazd, jak wszyscy myślą. Tak nazywano w czasach biblijnych tę część domu, w której mieszkali ludzie, gospodarze, gdzie przyjmowali gości. Tę część domu najczęściej dobudowywano do skalnej groty, w której urządzano stajenkę. W stajence stał niewielki młynek do mielenia mąki, były narzędzia do pracy w polu, bo nawet w miasteczkach ludzie uprawiali rolę. W stajence też chroniły się zwierzęta służące człowiekowi. W czym jednak problem? W tym, że dzisiaj w szpitalu, w którym mamy rodzą swoje dzieci, nie ma żadnych zwierząt. W czasach Pana Jezusa nikomu to nie przeszkadzało. Poza tym właśnie w stajence było miejsce, była cisza i spokój. Tutaj Maryja i Józef mogli być sami, nie czuli się skrępowani. A troskliwi gospodarze zadbali o to, żeby było w miarę czysto i schludnie. I jeszcze jedna ważna rzecz. Historia lubi się powtarzać. Pamiętacie, gdzie Pan Bóg stworzył i umieścił Adama? W ogrodzie. A następnie przyprowadził do niego zwierzęta. Dopiero później powołał do życia niewiastę. Pierwsze zobaczyły Adama zwierzęta. Z Jezusem było tak samo. Bo Pan Jezus przyszedł na świat, żeby naprawić to, co Adam popsuł swoim grzechem. I to się zaczęło w betlejemskiej stajence, do której właśnie dotarliśmy. A więc na koniec oświadczam uroczyście. Jesteście u celu. Prowadził was anioł Gabriel. Gabriel prowadzi skutecznie. Dziękuję bardzo.